Cześć, witam Was po raz kolejny bardzo pięknie w moich skromnych progach i zapraszam na krótki materiał dzisiaj z cyklu, powiedzmy sobie, takich znowu robótek eksploatacyjnych. Za mną Opel Meriva pierwszej generacji. Wymienimy sobie dzisiaj w tym autku filtr kabinowy. Także bez zbędnego biadolenia zapraszam Was szybciutko i zaczynamy. Tak, z tego co podpowiada nam instrukcja, filtr kabinowy powinien znajdować się gdzieś tutaj w tym miejscu. Żeby zlokalizować to miejsce troszkę dokładniej, pokażę to z perspektywy. Stoję przodem do samochodu, czyli z mojej perspektywy jest to po lewej stronie podszybia. I niestety całe to plastikowe tutaj podszybie trzeba będzie odkręcić i niestety prawdopodobnie też będziemy musieli odkręcić wycieraczki. Tak, ja troszkę na przekór temu, co mówi instrukcja dotycząca wymiany tego filtra, instrukcja, powiedzmy sobie, wskazówki, może bardziej niż instrukcja, zacznę rozkręcać tutaj od tego podszybia i spróbuję przekonać się, czy rzeczywiście trzeba będzie wykręcać wycieraczki. Oczywiście tutaj pierwszą rzeczą zdejmujemy tą uszczelkę. Wkrętów na pierwszy rzut oka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kluczyk nasadowy numer 8. Najpierw postaram się wykręcić tutaj te wkręty. Zobaczymy, czy może uda nam się nagiąć tutaj trochę ten plastik i nie będzie potrzebne wykręcanie wycieraczek. Niestety z tymi filtrami kabinowymi to jest tak, że one tak zawsze trochę są traktowane po macoszemu i w takich najgłupszych miejscach zawsze są zamocowane. No niestety, obawiam się, że bez zdejmowania wycieraczek się nie obejdzie. Niestety. Tutaj, jak widzicie, od góry na ramieniu wycieraczki jest taki kapturek. Jest tutaj z boku takie wcięcie. Musimy to leciutko podważyć śrubokrętem i w środku oczom naszym ukazuje się nakrętka. Zaraz sprawdzimy, co to jest za kluczyk i ja za chwilkę Wam powiem. Do podważenia tego kapturka niestety maska musi być w dalszym ciągu podniesiona, ponieważ jeżeli ją zamkniecie, to powierzchnia maski zakrywa tutaj mniej więcej w tym miejscu dojście do tego kapturka, więc... Dobra, kluczyk nasadowy numer 13, nakrętka tym samym rozmiaru 8 mm.
Poszło w miarę sprawnie z całą nakrętką. Powiem szczerze, postałem chwilę i popatrzyłem i nie wiem, czy nie będzie lepiej odkręcić tylko tą jedną wycieraczkę, ponieważ jeżeli ten plastik jest na tyle giętki, na jakim wydaje mi się, że jest giętki, to wystarczyłoby zdjąć tylko to jedno ramię tutaj po stronie tej obudowy filtra, który jest tam w środku, i prawdopodobnie ten plastik uda nam się jak gdyby odchylić. Popsikałem tutaj troszkę WD-40. Na ile wierzyć opinii, że jest to środek wspaniały i dobry na każdą okazję. Więc prysnąłem go tam troszkę, poczekałem jakieś 5 minut może, no chwilkę dosłownie. Więc spróbuję użyć takiego narzędzia mało profesjonalnego, ale niestety bardzo często się sprawdza w różnych warunkach. Żeby to zrobić jak najbardziej delikatnie i przypadkiem jeszcze nie rozpieprzyć czegoś innego, spróbuję to po prostu lekko podważyć. Nie jest to proste, ponieważ tu wszędzie, gdzie opieram tą brechę, jest plastik, więc nie chciałbym tego. O! Haha! Powiem Wam szczerze, że trochę siły użyłem, ale nie znowu na tyle dużo, aby tutaj coś rozharatać. Zeszło to w miarę w cywilizowany sposób. Gdzieś uciekła mi stąd podkładka. Aha, dobra, jest tutaj. Czyli wyskoczyło to wcale nie tak mocno. No, jak widzicie, takich trochę partyzanckich sposobów użyłem, ale ramię zeszło. Nie ma tu żadnych uszkodzeń. Mówię, ja nie dysponuję takim ściągaczem. To jest bardzo podobny ściągacz z wyglądu do ściągania łożysk z różnych wałków. No ja niestety nie mam. Nic tutaj złego się nie stało. Zaraz spróbuję odgiąć ten plastik i zobaczymy, czy uda mi się dojść no do tego filtra, tak? Nie ściągając tamtej drugiej wycieraczki. Teraz delikatnie spróbuję się tutaj do tego plastiku dobrać. O, coś tutaj się dzieje. Czyli jest szansa na to, że uda nam się go w jakiś sposób tutaj, w jakiś sposób nam tutaj, o to mi właśnie chodziło. O właśnie, o to mi chodziło. Żeby tutaj odkryć całą tą dziurę. I tam za chwilkę Wam pokażę. Ale tu jest syf, kurwa.
Strasznie się tu nazbierało liści, syfu, zaraz Wam zresztą pokażę. Przy okazji można to wszystko posprzątać tutaj. Najważniejsze, ten plastik nam odszedł. Także na teraz już na 100% jestem pewien, że tamtej wycieraczki nie będę ściągać. Teraz mam nadzieję, że dobrze widzicie w świetle ta skrzynka tutaj prostokątna wewnątrz. To jest właśnie obudowa filtra powietrza. Tutaj na dole jest jakaś klamerka, którą prawdopodobnie trzeba będzie rozpiąć. Zaraz się tutaj spróbuję do tego dobrać. Dobra, udało mi się zdjąć tą klapkę. W głębi widzicie filtr. Filtr kabinowy, czy przeciwpyłkowy, czy filtr klimatyzacji, jak go tam zwał, tak go zwał. Jest on tam wkleszczony. No strasznie. Pomijam oczywiście fakt zabrudzenia tego filtra, bo ciężko tu już nawet mówić o zabrudzeniu. Nie będę używał słów niecenzuralnych. Sami możecie go sobie nazwać. W każdym bądź razie zaraz spróbuję go stamtąd wyszarpać i będziemy zakładać świeży nowy filtr. Jeszcze tylko pokażę Wam, jak trzyma się ta klapka. Ona tutaj właściwie jest taka na takie wsówki zamocowana. Tutaj jest jedno miejsce, gdzie trzeba wsunąć. Tutaj jest ta łapka taka jak gdyby od dołu. Nie wiem, czy pamiętacie, przed chwilką pokazywałem jeszcze, kiedy ta klapka była na miejscu. I tutaj jest trzecie takie miejsce, gdzie trzeba po prostu w odpowiednie takie wgłębienie wsunąć. Tą klapkę po prostu, ona jest dosyć taka, nie jest sztywna, jest lekko gibka, więc da się ją po prostu wyszarpać z tego miejsca. Oczywiście względnie używając siły. Także nie jest ona nigdzie przykręcana. Jest po prostu tylko na takie jak gdyby pasujące do siebie miejsca. Tutaj jeszcze pokażę Wam szybciutko ujęcie filtra. Tutaj mam nadzieję, że będziecie widzieć, najpierw może nie zasłonię. W lewym dolnym rogu tego filtra, tutaj w tym miejscu jest taki prostokącik, taka łapka. Tą łapkę trzeba po prostu odkliknąć, powiedzmy sobie. Ona jest plastikowa. Teraz mam nadzieję, że widzicie, ona jest odsunięta. I taka sama łapka będzie powyżej, w górnej części tego filtra, gdzie teraz nie mogę go pokazać, bo go po prostu nie widać. Taka sama łapka jest u góry, musicie ją po prostu lekko odchylić, tak jak gdyby odpiąć, ona takim klikiem wchodzi. I dopiero ten filtr będzie można jak gdyby wyjąć go w taki sposób, wsunąć go i wyjąć w ten sposób oczywiście, a wsunąć go jak gdyby w ten sposób. Teraz już po wyjęciu filtra widzicie dokładnie miejsce, gdzie on jest zamontowany. Tam daleko, daleko, głęboko w tej rurze widać wentylator. Pokażę Wam jeszcze szybciutko, bo nie jestem pewien, czy było dokładnie widać na poprzednim ujęciu te łapki, o których powiedziałem, że musicie sobie tutaj odhaczyć. To jest dokładnie to tutaj. W pozycji zapiętej wygląda tak, czyli żeby filtr wyciągnąć, O! Tą łapkę trzeba odhaczyć i tak jak wspomniałem, taka sama jest u góry, więc to musicie odhaczyć, żeby takie skrzydełko, powiedzmy. Tutaj pokazuję Wam świeży, czyściutki filterek. Nie po to, żeby pokazać Wam, jak wygląda, tylko żeby przypomnieć Wam tutaj o tej strzałce, która pokazuje nam przepływ powietrza przez filtr. Czyli strzałka w kierunku przepływu. Tak, zgodnie z tym, co tu jest napisane w języku angielskim. Czyli powietrze wpada tutaj z zewnątrz, przelatuje przez filtr, tutaj leci już w stronę kabiny i w taki sposób musimy zachować przepływ powietrza. Na ile to jest ważne? Widocznie jest, skoro ktoś wymyślił taką strzałkę. Dobra, tak więc widzicie, filterek jest już na miejscu. Spineczki są tam już te takie, powiedzmy sobie, listki czy skrzydełka. Jak widzicie, w lewym dolnym rogu filtra to skrzydełko jest już zapięte, takie samo u góry. Nie pokażę niestety, bo nawet tutaj nie jestem w stanie tego zobaczyć, więc tą u góry trzeba po omacku zapiąć. Tak, także widzicie, ta plastikowa zaślepka, osłonka, która osłania nam tutaj filtr kabinowy, jest już założona. Także pozostaje mi już teraz skręcać całe to podszybie i kończyć ten bałagan. Jak widzicie, udało mi się już złożyć tutaj całe to plastikowe podszybie. Oczywiście musimy wyczyścić tutaj ten wałek, ten trzpień, na który przychodzi ramię wycieraczki. Oczywiście ramię wycieraczki tutaj w środku też wyczyścimy. Ja prysnę tutaj w to miejsce troszkę teflonowym sprayem, teflonowym smarem, tak na przyszłość. Jeżeli za jakieś pół roku albo rok przyjdzie mi tą wycieraczkę zdejmować znowu, na pewno będzie mi to łatwiej zrobić. Kończę właśnie skręcać tutaj to całe podszybie plastikowe, od którego zaczęliśmy tą całą naszą dzisiaj wymianę filtra. O, i to właściwie, pamiętajmy o zaślepkach, i to właściwie z tej strony byłoby na tyle. No dobra, okej. Robota wykonana, filtr wymieniony. Według mojej ściągi powinno trwać to 25 minut, ale nie ma takiej opcji, żeby cała ta wymiana filtra z rozkręceniem podszybia, ze zdjęciem wycieraczki trwała 25 minut. Ja prawdopodobnie też w tym czasie się nie zmieściłem, ale nie o to chodzi. Całe szczęście wymiana filtra w Oplu Merivie to nie jest dyscyplina olimpijska, więc spieszyć się nie musimy. Ani ja, ani wy. Dzięki, że byliście. Zapraszam częściej, codziennie, co tydzień, co miesiąc. Do zobaczenia.